Cześć, witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Kuba Wiącek i dzisiaj przychodzę do Was z naprawdę przewspaniałą wiadomością i dla mnie, i dla całej ekipy RareCraft i ekipy dla Gentlemana, dlatego że dzisiaj jest premiera naszych dwóch nowych produktów. Są to naturalne dezodoranty do ciała. Jest to zwieńczenie okresu dosłownie roku, roku ciężkiej pracy, codziennych testów i w większości ja to wszystko <laughs> robiłem na sobie, ale może o, o całym procesie powiem Wam trochę później, bo nie chcę, nie, nie chcę na początku przeładować wszystkim, wszystkimi informacjami, ale powiem Wam, co jest najważniejsze. Te naturalne dezodoranty RareCraft po pierwsze są całkowicie naturalne. Pokażę Wam, jak to teraz wygląda, nasze pierwsze opakowanie. Są całkowicie naturalne, mają świetne składy z najwyższej jakości składników, które sami dobieraliśmy, także tutaj nie ma, nie ma żadnej chemii, nie ma żadnych, żadnych rzeczy, których w środku nie powinno być. Jeśli zależy Wam na tym, żeby używać produktów ekologicznych, do tego skutecznych, jeszcze wyprodukowanych w Polsce, to dezodoranty RareCraft są właśnie takimi produktami, z których, z których jesteśmy dumni. Ja jestem w szczególności naprawdę dumny. To jest pierwszy dezodorant druidzki. Jest to poszerzenie naszej, naszej druidzkiej, druidzkiej serii produktów, bo już nasze mydło do brody druidzkie cieszy się ogromną popularnością. Jest to ziołowe, ziołowe mydło do brody. Dlatego uznałem, pokażę jeszcze, jak wygląda to mydełko, skoro już, już pokazujemy. Dlatego uznałem, że, że poszerzymy też tą serię. I pierwszy dezodorant ma zapach właśnie druidzki, ziołowy, lekko cytrusowy, świeży. I jest to, jest to odpowiedni dezodorant dla każdego, kto ma po pierwsze jakieś skłonności alergiczne. Ja sam mam takie skłonności, to może też o tym, o tym powiem później trochę więcej, ale dla każdego, który lubi takie właśnie świeże zapachy, ten zapach został tak specjalnie stworzony, żeby, że kiedy ma się dezodorant pod pachą, to różne zapachy różnie reagują w, w ciągu dnia, kiedy zaczynamy się pocić. I ten zapach nie może być na przykład, nie może być zbyt słodki, nie może być zbyt... Yy, zbyt taki mdły, bo z czasem, o ile dezodorant może działać, to ten zapach wymieszany z potem robi się właśnie takim przykrym zapachem, którego chcemy uniknąć. Dlatego ta kompozycja nasza druidzka ma, ma tak dobrany zapach, jest to zapach druidzki też, też oczywiście, z, z bardzo, bardzo drobnymi, drobnymi modyfikacjami, które pozwoliły, żeby, żeby właśnie idealnie się sprawdzał w ciągu dnia. Pokażę wam, jak to wygląda. Naprawdę z designu jestem, jestem tak szczęśliwy, jak to, jak to całość wygląda, jak nam się to udało zrobić. Mam nadzieję, że wam również się podoba. Przynajmniej ten, na początku przynajmniej ten nasz dezodorant druidzki. Tak wygląda. Tak wygląda wieczko z naszym napisem RareCraft. Oczywiście wszystko robimy To wszystko to jest też ręczna robota. To jest ręczne ważenie składników, ręczne mieszanie, ręczne, ręczne później wlewanie do środka tej, tej ciekłej masy, później naklejanie etykiet, naklejanie na wieczko, składanie kartoników, wszystko to jest ręczna robota od początku do końca. Nawet zobaczcie na datę, która jest tutaj wpisana. Data jest wpisana długopisem. No, robimy to wszystko sami. Datę wpisywała Renia. I to jest nasza, wiecie, to jest dziecko naszej rysiowej manufaktury, z <laughs> którego jestem naprawdę dumny. I więc tak, to jest pierwszy dezodorant, druidzki. Drugim dezodorantem jest dezodorant naturalny, bezzapachowy. Nazywamy go bezzapachowy, dlatego że nie ma żadnych dodatków yy, olejków eterycznych, które dodają zapach. Tak jak jest to w druidzkim. W druidzkim mamy tą kompozycję druidzką, a tutaj w bezzapachowym dezodorancie jest to po prostu ten naturalny zapach składników, które są w środku i nic więcej. I nic więcej. I ten jest przeznaczony dla osób, które, które mają właśnie tą najbardziej wrażliwą, najbardziej delikatną skórę, dlatego że niektórzy mogą mieć, e, mogą być trochę wrażliwi na te olejki eteryczne, które mamy w druidzkim. Ale to jest, to jest naprawdę, to jest tak znikoma ilość, że jestem przekonany, że to już naprawdę z, z, tych, z tego promila osób, które mają taką wrażliwość, to, to tylko promil jeszcze dalej może potrzebować tego bezzapachowego. Ale chodzi o sam fakt, że niektórzy nie lubią zapachowych kosmetyków i że wtedy właśnie ten bezzapachowy będzie lepszy. Pokażę wam jeszcze wygląd słoiczka. Tak wygląda nasz słoiczek bezzapachowy. Okej. Mam nadzieję, że ten design też, też wam się podoba. Mam nadzieję, że naprawdę, bo ja jestem zachwycony, jak, jak ta całość się składa. I teraz, dlaczego to wszystko tyle trwało? Już wam powiem, dlaczego to wszystko tyle trwało. O, jeszcze pokażę, ile jest dezodorantu w środku, żebyście nie myśleli, że to jakaś, że to, wiecie, po pół słoiczka czy coś. Co ciekawe, zobaczcie, na, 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 na etykiecie mamy napisane, że to jest sześćdziesiąt gram dezodorantu, ale powiem wam tak, zważcie sobie słoiczek przed, przed otwarciem dezodorantu, przed pierwszym nałożeniem, a później zważcie samo szkiełko i zobaczcie, ile jest, ile jest, ile tam ładujemy gram tak naprawdę. Jest napisane sześćdziesiąt gram, ale zobaczcie, ile jest w środku. Myślę, że będziecie bardzo miło, pozytywnie zaskoczeni. I teraz powiem wam o całej historii tych dezodorantów. Skąd to się w ogóle wzięło? Całość, się, się, całość ma swój początek w tym, że ja mam skórę skłonną do alergii i sam jestem trochę w pewnej części alergikiem. Alergikiem. Na co? Nawet do końca nie wiem na co, bo kiedy robiłem testy, to wyszło mi na to, że alergii nie mam, kiedy byłem prywatnie robić testy, natomiast miałem pewne takie epizody w życiu, że wszystko mnie swędziało i widzę, że kiedy nałożę na siebie kosmetyk chemiczny, który mają, mają właśnie taki skład nie do końca, to po pierwsze zaczynam się robić czerwony cały, a po drugie wszystko zaczyna mnie swędzieć, robi mi się gorąco. No taka ewidentna reakcja alergiczna. I tak samo mam też na dezodoranty, również te w cudzysłowie naturalne dezodoranty.
I od kiedy założyłem sklep dla Gentlemana i mam dostęp do takiej szerszej gamy kosmetyków na wyciągnięcie ręki, na wyciągnięcie ręki, to testowałem już, no nie wiem, myślę, że większość naturalnych dezodorantów dostępnych na rynku, ale też nie tylko naturalnych dezodorantów. I myślę, że jeśli, kiedy mówię naturalny dezodorant, każdy z was prawdopodobnie, kto takich używa, myśli o jakimś innym. I prawie na pewno też ten dezodorant używałem. I powiem wam, jakie są pierwsze trzy grzechy główne dezodorantów. Naturalnych, ale nie tylko naturalnych. Pierwszy jest taki, że nie działa. Albo działa bardzo słabo. No niestety, ale miałem kilka takich, yy, takich dezodorantów, które wydawało się, że wszystko jest ok przez parę godzin, ale kiedy jest ciepło, jesteście na jakimś spotkaniu, robicie, robicie coś ważnego i nagle czuć, że coś tu nie gra. Nie? I, I to po prostu nie działa. I czasami miałem takie dezodoranty, które były jednej marki, która była w, w kilku różnych zapachach i czasami miałem tak, że trzy zapachy, kon- konkretne kompozycje właśnie jakoś, jakoś nie grały i to się, to się do niczego nie nadawało. Miałem takie, takie dezodoranty, które są właśnie naturalnej marki. Może nie będę mówił jakiej konkretnie, bo tutaj nie chodzi o to, żeby, żeby jakoś krytykować, tylko chodzi o sam fakt tego rozpoznania, co działało, a co, co działa, a co nie działa. Więc pierwsze jest to, że niektóre dezodoranty najzwyczajniej w świecie nie działają tak, jak powinny działać. Druga sprawa jest taka, że dezodoranty czasami mają dość tłustą formułę i przez to, że mają tłustą formułę, to po nałożeniu na pachę nakładacie później swoją, swoją koszulkę czy koszulę, okazuje się, że macie tłuste plamy przebarwienia, które się nie da sprać. I to jest bardzo duży problem, którego nie można bagatelizować, dlatego że pójdziecie na przykład na, nie wiem, na, na, na jakąś uroczystość, założycie swoją ulubioną koszulę yy, i okazuje się, że później po przyjściu, że macie żółte plamy pod pachami i one się już do niczego nie nadaje, koszula, bo się nie da tego sprać, już jest do wyrzucenia i to, wiecie, nagle kilkaset złotych idzie po prostu do kosza, przez to, że, że używacie złego dezodorantu. I tutaj niestety ja jestem dobrym tego przykładem, bo straciłem i jedną koszulę, i kilka koszulek t-shirtów, głównie białe i na białych się robią takie, takie żółto-brązowe plamy, ale nie tylko białe, bo nawet na innych kolorach widać te przebarwienia. No i te, taka koszulka już się do niczego nie nadaje. A złapałem się na tym wtedy, kiedy byłem, byłem u siebie w biurze, po prostu podniosłem rękę i ktoś mi tak spojrzał na, pod moją pachę. Myślę, o kurczę, coś jest, coś jest tutaj na, na rzeczy. Poszedłem do łazienki, patrzę, no i właśnie mam niedopraną koszulkę spod, z tego dezodorantu. No trochę no wstyd, siara i obciach, mówiąc w skrócie. Więc trzeba uważać też na, na takie, które działają, ale mają te, te swoje inne wady. Więc pierwsze to jest to, że nie działają, drugie to jest to, że, że brudzą ubrania i, i koszty są niesamowite z takich pobrudzonych ubrań. A trzecie jest to, że się mogą kruszyć. I tutaj <laughs> kolejny typ dezodorantów. To był naturalny dezodorant w sztyfcie, takie wiecie, co się Co bierzecie dezodorant i go kręcicie od dołu i się wysuwa. I do pewnego momentu wszystko było w porządku, ale jakie są wady takiego dezodorantu w sztyfcie, które ja miałem? Miałem kilka i to jeszcze właśnie w różnych <laughs> wersjach zapachowych i nie tylko. Wada jest taka, po pierwsze, że źle się rozciera ten dezodorant, bo jeśli nie ma tej całej chemii, to on nie może mieć takiej konsystencji, takiej wygodnej w użyciu. I niby tam powinno się trochę ogrzać, po-, przyłożyć do pachy i poczekać, aż będzie trochę bardziej ogrzany, to się łatwiej rozsmaruje. No kończy się to tym, że zamiast wyjść w, i się ogarnąć tam w, w trzydzieści sekund, to siedzicie dwie minuty, ogrzewacie ten, ten dezodorant pod pachą, żeby go rozsmarować i tak to wcale dalej nie działa, tylko dalej jest problem, dalej się to nie chce rozsmarować. No, czyli, że no, to też nie chodzi o to, żeby używać go przez, tracić pięć czy piętnaście minut, no to tylko to jest pewna szybka akcja. Pach, pach, smarujesz, smarujesz, ubierasz się, ząbki i wychodzisz, prawda? Ja przynajmniej ja czegoś takiego oczekuję od dezodorantu. I dlaczego mówię, że się kruszy? Dlatego, że kiedy została nawet jeszcze nie końcówka, ale taka, ja wiem, jedna trzecia albo jedna czwarta tego dezodorantu, kiedy już się już trzeba wysunąć całość, żeby go rozsmarować, to się nagle okazuje, że on po prostu smarujesz, on ci spada na podłogę, kruszy się i trzeba go wywalić do kosza. No to, no to jest, jest kolejny grzech główny. I to są takie trzy kryteria, którymi sam się musiałem bardzo kierować i bardzo kieruję przy, kierowałem przy wyborze tych dezodorantów i przy produkcji naszego własnego Rarecraftowego. I czwarty, dla, dla mnie najważniejszy, to jest właśnie ten, żeby on był, no nie mamy badań, że on jest hipoalergiczny, ale, ale mamy tutaj też osoby, które mają, osoby, konkretnie jedną osobę, która ma A Z S i używa naszego bezzapachowego dezodorantu i wszystko działa. I tak samo ta osoba z A Z S, którą tutaj mamy, testuje nasze mydełka, mydełka RareCraft, między innymi łagodny baranek, ale nie tylko. I też się bardzo dobrze sprawdza. Oczywiście nie, nie mówię, że, że każdemu ma się to sprawdzać, ale, ale to też pokazuje, że to rzeczywiście są delikatne, naturalne produkty. Tutaj nie ma żadnej chemii, nie ma żadnego syfu, nie ma żadnych, żadnych, wiecie, dodatków tam substancji z nie wiadomo czego. To wszystko są najlepsze składniki, jakie udało nam się dostać, żeby zrobić jak najlepszy produkt. No i się, no i się udało. I się wreszcie udało. Dlatego, dlatego <laughs> jest, jestem z tego dumny. I co tutaj jeszcze miałem powiedzieć? To, że kiedy, że kiedy nałożę sam u siebie ten dezodorant, który wydaje się, że jest w porządku, to często dezodoranty różne inne wywoływały u mnie tą, tą reakcję alergiczną. Czasami to było tak, że nie, nie mijało dziesięć ani piętnaście minut, a już byłem tutaj cały czerwony, całe okolice, nawet na klatkę piersiową dochodziła taka, wiecie, takie zaczerwienienia. Miałem i takie reakcje, a czasami się to wiązało z tym, że nie miałem takiej bardzo widocznej reakcji na skórze, ale, ale czułem, że całe ciało, że jest mi gorąco i całe ciało zaczyna mnie swędzić. Nawet nie tyle, że się pocić, ale wiecie, takie wszystko mnie swędzi, źle się czułem. Więc, więc od samego początku było tak, że potrzebowałem jakiegoś dobrego dezodorantu, który, który nie będzie miał tych wszystkich wad, które wymieniłem. No i udało się to wreszcie zrobić, bo nasze dezodoranty RareCraft Pierwsza sprawa jest taka, że one rzeczywiście bardzo dobrze działają. I to, co lepsze, dawałem, no bo przy testach dawałem też wielu osobom i z firmy, i spoza firmy, żeby sobie sprawdzili, co o tym myślą, po to, żeby zebrać wasz feedback, znaczy wasz, może nie konkretnie was, którzy teraz mnie oglądacie, ale właśnie, żeby zebrać feedback tych osób, które, które były chociażby częściowo zaangażowane w wyrabianie tego naszego dezodorantu, w tej ulepszanie tej formuły. I dzięki temu, zbierając te wszystkie spostrzeżenia, byłem w stanie tak to wszystko dopracować, żeby jak najlepiej działało, żeby uniknąć wad. Czasami wychodziło, że, że jest lekko za tłusty, później troszkę za kruchy, później, że nie do końca się rozsmarowywał. Wiecie, to jest, to był, to był wielo, wielo, wielomiesięczny proces i za każdym razem, po, po, po każdej opinii musiałem właśnie lekko zmienić tę recepturę po to, żeby tego uniknąć, ale żeby cały czas bardzo dobrze działał. I to jest, to nie jest takie proste, jakby się wydawało. Sam codziennie testowałem dezodoranty w taki sposób, że kiedy miałem, tych wersji było, to było kilkaset wersji, naprawdę, kilkaset wersji. I żeby porównać dokładnie, która jak działa, to brałem jedną, jedną wersję druidzkiego, powiedzmy numer, numer sto czternaście i później kolejną z drobną zmianą, bo to są zmiany na dziesiątkach, dziesiątne, dziesięt, dziesiętne części procenta nawet, co już wszystko, wszystko zmienia, jak, jak całość działa. I drugą próbkę sto piętnaście, sto czternaście tutaj, a sto piętnaście pod drugą pachę. No i w ciągu dnia sprawdzać, jak to wszystko się zachowuje, jaka jest różnica, jak się aplikuje, czy wszystko dobrze działa, jak pachnie, więc to jest, to naprawdę był, była długa, długa, ciężka droga, ale też dająca bardzo dużą satysfakcję, bo udało się wreszcie stworzyć tak dopracowany produkt, który właśnie wreszcie, wreszcie możemy wam zaprezentować. Dlatego jeśli, jeśli używacie naturalnych dezodorantów, albo chcielibyście zacząć używać naturalnych dezodorantów, to sprawdźcie proszę nasz dezodorant RareCraft, który, który tam wolicie, czy bezzapachowy, czy druidzki, który z nich. Pokażę wam, jak łatwo się wybiera, bo jest, wreszcie jest taka kremowa konsystencja. Zobaczcie, dezodorant jest, yy, ładujemy go do, na, do, po, po samo, prawie że po samo wieczko. Widzicie chyba teraz, ile tego jest. Także jest pełny słoiczek. On wystarcza na bardzo, bardzo długo, bo nie trzeba wcale tego dużo brać. Pokażę wam, jak się to, jak się, a to już, to już będzie mój kolejny, bo właśnie już mam w domu, ale okej, żeby wam pokazać. Patrzcie, jak to się, jak to się łatwo ściąga, jaką ma, widzicie, jaka jest kremowa konsystencja. On się w ogóle nie kruszy, więc nie będziecie mieli takiej sytuacji, że nakładacie go pod pachę i tam cała umywalka i podłoga jest w zakruszonym dezodorancie. Tylko ma taką właśnie kremową, kremową postać, może taką trochę jak pasta, coś takiego. Pokażę wam, jak się go łatwo rozsmarowuje. Zobaczcie. I tak.
Tak go rozsmarowujecie. Widzicie, na, na, nie do końca widzę. Nie do końca widzę, co wam tutaj pokazuję, bo mam zasłonięte. Ale tak go rozsmarujecie pod pachą. Oczywiście teraz wziąłem tego trochę za dużo, nie tyle co potrzeba. Yy, ale tylko po to, żeby zaprezentować tę konsystencję i działanie. I troszkę go, wziąłem go za dużo i przez to się nie da tak smarować, ale jak, zobaczcie. Troszkę go smarujecie, nie ma nawet śladu. I cała rzecz teraz polega na tym, że musicie sobie dobrać odpowiednią dla siebie ilość. Rano na czystą paszkę, czystymi, czystymi palcami bierzecie małą ilość tego dezodorantu i wsmarowujecie dokładnie tutaj pod pachę. I już, tak żeby nie było, żeby nie, żeby nie, nie było go za dużo, tak żeby on się dobrze wchłonął i myślę, że dwa, trzy użycia i będziecie mieli taką idealną ilość dla siebie już, już dobraną, że kolejnego dnia wiecie, ile sobie wziąć, pach, pach, pod paszkę. Całość y, trwa, bo niektórzy mogą powiedzieć tak, ktoś powie, że e, a ja tam wolę w sztyfcie, bo wygodniej, albo tam w kulce. Okej, rzeczywiście może być wygodniej i szybciej, no ale to, są, to tam jest chemia, prawda? To są chemiczne dezodoranty i ja na przykład takich nie mogę używać, bo mnie wszystko swędzi. I to też nie jest tak, że, że testowałem tylko męskie, bo <laughs> testowałem też damskie dezodoranty, to wam od razu powiem. W takich przypadkach, jak na przykład jechaliśmy do rodziców yy, Reni, mojej, mojej narzeczonej, i zapomniałem swoich dezodorantów ze sobą wziąć. No to siłą rzeczy, jak tam byliśmy przez kilka dni, no to brałem od Reni, ciach, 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 więc też wiem, jak te, jak te damskie się sprawują, również te, które są niby eko, niby coś tam, no... Yy, myślę, że jest, wynik był bardzo różny, no, róż, <laughs> różnie, jednak brakowało mi tak, tego mojego dezodorantu druidzkiego. Także jest takie spektrum te, tego testowania było bardzo szerokie. Aha, no i tak, bierzecie niewielką ilość tego dezodorantu, wystarczy rozsmarować pod pachami i w zasadzie tyle. Macie już spokój na cały dzień. Więc rzeczywiście trzeba, trzeba rączki pobrudzić przez, to nawet nie trwa piętnaście sekund, bo to bierzecie, nakładacie, rozsmarować jedna pacha, rozsmarować druga pacha, no niech, niech to trwa nawet, niech to trwa pół minuty. No to pół minuty na cały dzień to możecie na to poświęcić, żeby mieć ten komfort, żeby, żeby ładnie pachnieć, żeby mieć tą, tą pewność, że wszystko jest, wiecie, jesteście gotowi na, na cały dzień, więc to nie jest wcale dużo. I zobaczcie, nie musiałem myć rąk po tym dezodorancie. Co prawda wytarłem, ale też możecie wytrzeć w jakiś ręcznik czy cokolwiek, więc one nie są tłuste. To jest właśnie ogromna zaleta naszego dezodorantu i druidzkiego, i bezzapachowego, że one nie są tłuste. Tutaj nie macie naładowanych jakichś olejów, nie wiadomo ile, które później brudzą koszulki. No nie brudzą koszulki, to jest właśnie taka konsystencja pasty. Chyba wszystkie najważniejsze informacje już wam przekazałem. Jestem naprawdę, jest, jest naprawdę taki szczęśliwy, że jesteśmy już na, że już jesteśmy na końcu drogi ulepszania tego produktu. Już skończyliśmy tak naprawdę, już jest gotowe, już mamy, już mamy tą całość, już wam możemy to zaprezentować. Więc Jeśli, aha, co więcej, zrobiłem preorder na sklepie dla gentlemana kropka p l i można było zamówić te dezodoranty w przedsprzedaży z wysyłką dzisiaj. Dzisiaj, czyli dzisiaj tylko poniedziałek, ale wysłaliśmy jeszcze je w piątek, bo już w piątek mieliśmy już gotową pierwszą partię, wszystko rozpisane, także wiem, że część dezodorantów już u Was jest. Bardzo Was proszę, kto już je używał, żebyście napisali swoje odczucia pod tym filmem. Myślę, że się zbierze taka y, sekcja komentarzy z czasem, co, y, co też pokaże, jakie są wasze odczucia, bo jednak każdy człowiek jest inny, każdy, każdy ma trochę inne oczekiwania i jak wam się te nasze dezodoranty sprawdzają i podobają. Mam nadzieję, że naprawdę wy też będziecie zachwyceni, chociaż, chociaż w dużej części tego, jak ja jestem tym naszym, naszym produktem, dezodorantem. Ja sam najbardziej lubię druidzki zapach. <laughs> Częściej go używam niż bezzapachowego, ale to jest też kwestia indywidualna. Na pewno będą też kolejne zapachy się pojawiały, bo już pracujemy nad różnymi dodatkowymi y, mieszankami. Tutaj nie jest to takie proste, to nie jest tylko tak, że wystarczy zmienić zapach, dlatego że każdy olejek eteryczny ma swoje konkretne właściwości fizyczne i się może okazać, że jeden jest bardziej lepki, drugi jest trochę bardziej suchy, drugi, drugi jest bardziej coś tam inny i przez to, kiedy wystarczy, kiedy się po prostu podmieni te oleje przy tej naszej już dopracowanej recepturze druidzkiej, to się okazuje, że on trochę inaczej działa, może być trochę bardziej sypki, albo troszkę bardziej klejący, albo trochę bardziej, wiecie, taki tłusty, więc to jest tak, że każdą kolejną recepturę to też trzeba przetestować przez długi, długi czas, żeby dokładnie wprowadzać te zmiany i, i dopiero po, no, no nie będę mówił ile, bo po prostu do skutku. To nie jest tak, że my patrzymy, że trzeba zrobić, o dobra, w miesiąc robimy produkt i do widzenia. No tutaj w RareCraft tak nie robimy. W RareCraft robimy tak, że robimy produkt do momentu, aż będzie już całkowicie skończony i będzie spełniał nasze oczekiwania. I tak jest właśnie z naszymi dezodorantami. Także proszę Was jeszcze, kto już przetestował, to żebyście dali komentarz, jak Wam się sprawują te dezodoranty. Kto jeszcze nie, to Was serdecznie zachęcam do sprawdzenia, do zakupienia i sprawdzenia naszych dezodorantów RareCraft. I chyba wszystko. No. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli, jeśli Wam się to do czegoś, do czegoś przydały te informacje, albo był ciekawy dla Was film, to poproszę Was o, o lajka i o, o subskrypcję, o subskrypcję, ponieważ to pomoże dotrzeć nam do, do innych osób, które również mogą być zainteresowane naturalnymi kosmetykami. I dzięki temu nasza, nasza rysiowa rodzinka się będzie cały czas powiększała. Co jeszcze mogę powiedzieć? Zapraszam Was też do naszej grupy na Facebooku. Nazywa się Grupa Dżentelmenów. Link macie poniżej pod filmem. Tak samo daję Wam linki do naszych dezodorantów, żebyście mogli sobie szybko zobaczyć, sprawdzić, jak one wyglądają, jak one się prezentują i, i sobie zamówić. Tutaj jeszcze Wam powiem, że w naszym sklepie dla Gentlemana te, te zamówienia oczywiście łączą się z darmową wysyłką już od pięćdziesięciu złotych, więc Pff, bierzecie sobie zestaw dwóch i macie wysyłeczkę za darmo. Dobra, dziękuję, nie będę, nie będę jeszcze bardziej ym, wam, wam tutaj <laughs> zalewał kolejną porcję informacji. Dziękuję wam uprzejmie za obejrzenie i do usłyszenia. Pa, pa!